Leszek Skierski, dzień dobry Państwu. Naszymi gośćmi są dziś ojciec Jan Zasowski, werbista ze Zgromadzenia Słowa Bożego, misjonarz prosto z Brazylii, pionier polskiej misji katolickiej w Brazylii, tak można powiedzieć, proszę ojca.
Nie, nie, nie.
Nie, <laughs> nie pionier, ale jeden z nielicznych, którzy tam od lat twardo, od 28 lat.
Nie, nie, nie można, nie można. Od 28 lat.
I pan Aleksander Nieweliński, dyrektor Płockiego Ogrodu Zoologicznego. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Misje, proszę ojca, to szczególne miejsce przepowiadania Słowa Bożego. Werbiści są do tego szczególnie jakby powołani i predysponowani, można <laughs> powiedzieć. A dlaczego szczególne? Bo od 28 lat można przebywać nieprzerwanie.
No oczywiście, że to bardzo szczególne to jest szczególne powołanie, piękne powołanie, ponieważ służymy drugim. Być misjonarzem to iść na spotkanie drugiego człowieka. Iść i służyć temu drugiemu człowiekowi. Kiedyś pisałem do rodziców, przyjechałem, ale nie tylko uczę. Dużo się uczę od tych ludzi. Naprawdę, powołanie misyjne to jest najpiękniejsze powołanie w służbie Bogu i ludziom.
Czy można powiedzieć, żeby uczyć, trzeba też się nauczyć, czy też jakby współtworzyć tę rzeczywistość.
Oczywiście, żeby uczyć, trzeba się uczyć zrozumieć drugiego człowieka, zrozumieć jego uczucia, zrozumieć jego kulturę, jego historię, jego zwyczaje. I uważam, że przebywanie na misjach 28 lat nauczyło mnie być bardziej człowiekiem, nauczyło mnie wiele pokory, aby móc zrozumieć serce drugiego człowieka i dać też moje serce.
Pan Aleksander Nieweliński towarzyszy ojcu od kilkunastu, nie chcę powiedzieć kilkudziesięciu lat, ale już prawie, że, bo przed wejściem do studia oglądaliśmy zdjęcia, które wskazują na długoletnią znajomość i przyjaźń. Ale towarzyszy ojcu od czasu do czasu w tej pielgrzymce po Brazylii. Panie Aleksandrze.
Ja miałem szczęście poznać ojca Jana Zasowskiego w Brazylii w 1985 roku, gdzie przebywałem wówczas w São Paulo. Między innymi odwiedzałem moją siostrę i ojciec Jan Zasowski, którego spotkałem zupełnie przypadkowo, choć jak doszliśmy już do wniosku, w życiu nie ma przypadków. Bardzo serdecznie zaprosił mnie do swojej misji, do Iguape, gdzie pojechałem po jakimś czasie i tam dzięki serdeczności mojego przyjaciela Janka Zasowskiego, ojca Jana, mogłem zobaczyć prawdziwą Brazylię, tę, która jest, mogę wręcz powiedzieć, no, praktycznie niedostępna dla turystów, dlatego że ja zobaczyłem prawdziwe życie tych ludzi, prawdziwą nędzę, ogromne oddanie misjonarzy, którzy tam pracują. Byłem dumny wręcz, że polscy misjonarze tak ogromne dzieło tam wykonują. Natomiast poznałem też, no sam się uczyłem od tych ubogich ludzi, którzy byli rzeczywiście niezwykle serdeczni, szczerzy, oddani. I oni, wielu z nich mogłoby być dla wielu z nas przykładem życia takiego rzetelnego, uczciwego, solidnego w oddaniu dla innych. To rzeczywiście była kapitalna lekcja życia dla mnie, ten pobyt w Brazylii i to, co mogłem zauważyć, no dzięki Jankowi.
Z tym, że ojciec Jan w trosce o duszę, a pan Aleksander w poszukiwaniu przygód i egzotyki przebywa w Brazylii, czy przebywał w Brazylii.
Ja wtedy byłem, niejako miałem taką misję, <laughs> choć to tylko pokrewne słowo, po prostu miałem zorientować się w możliwości pozyskania zwierząt dla polskich ogrodów zoologicznych i to był cel mojej podróży. Przy okazji mogłem to realizować, ponieważ moja siostra mieszkała w São Paulo wówczas i tam mogłem się zatrzymać.
A jednak nie udało się ojcu namówić pana Aleksandra, żeby został na misji już tak na koniec, do końca praktycznie, jako misjonarz, czy też brat, koadiutor, czy może osoba świecka wspierająca działalność misyjną.
Ale ciągle kontynuuje jako misjonarz, może w innym znaczeniu. Dowiedziałem się, że mnie poszukiwał nawet przez internet, dlatego że to doświadczenie, które miał przebywając w moich wspólnotach, a tych wspólnot było bardzo dużo, ponad 30 różnych wspólnot, gdzie tak, w odległości do wspólnot nawet 75 kilometrów.
W samej Brazylii, tak?
I to doświadczenie, spotkanie z ludźmi uwrażliwiło jego serce, aby mówić o misjach. I w ten sposób też jest misjonarzem, gdyż swoje doświadczenie przekazuje innym. I też zauważyłem, że jest w duchu misyjnym, też przedstawia swój zawód, swoją pracę i też jako chrześcijanin stara się przedstawiać swoje doświadczenie misyjne jako chrześcijanin.
Jadąc, proszę ojca, na misję, trzeba być bardzo otwartym chyba i dyspozycyjnym, bo nie wiadomo, kto na nas tam czeka, z czym czeka, czego oczekuje od nas, chociaż nasze zamiary, nasze spojrzenie na tę rzeczywistość może na początku troszeczkę być może jest wyidealizowane. Tymczasem na miejscu, proszę przypomnieć sobie, jakie były pierwsze dni, tygodnie, miesiące. Spotyka się zupełnie co innego pewnie. Jak to jest?
Oczywiście to jest całkowicie inny świat, no ale Będąc misjonarzem, musimy być otwarci na tą inność. Już mieć w sobie tą otwartość i wierzyć, że Bóg nas prowadzi, Bóg nam pomaga, ponieważ idziemy w imię Boga, w imię Ewangelii.
A co ojca najbardziej zaskoczyło tam, na miejscu, z czym do dziś ojciec sobie nie może dać rady, czy próbuje zrozumieć?
No przede wszystkim najbardziej mnie zaskoczyła nędza i bieda, że ludzie mogą żyć w takich sytuacjach skrajnych. Jedni, którzy posiadają bardzo dużo, drudzy, którzy nic nie mają. I ta bezradność, żeby pomóc tym, którzy nic nie mają.
A ci, którzy, tak. A ci, którzy nic nie mają, poprzez to, że mają kontakt, mają ojca duchowego, tu w osobie ojca Jana Zasowskiego, czy to w jakiś sposób im rekompensuje ich materialne braki? Czy oni są z tego powodu szczęśliwi?
No oczywiście, że misjonarz też stara się, aby ci ludzie żyli godniej, w lepszych warunkach też materialnych. Też staraliśmy się tym ludziom pomóc. Olek był świadkiem, kiedy były zakładane ogrody warzywne. Razem katolicy z protestantami współpracowali. To była w naszej misji katolickiej. Prowadziliśmy też pola ryżowe. Staraliśmy się, ażeby tym ludziom pomóc, by godniej żyli. Staraliśmy się, aby ich dokumenty, których nie miały, by posiadali odpowiednie dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Staraliśmy się, by ten człowiek biedny też czuł się dowartościowany, czuł się człowiekiem.
Czy trzeba być do dyspozycji? Jak bardzo trzeba być do dyspozycji tych ludzi? Proszę ojca. Pewnie 24 godziny na dobę.
Trzeba być zawsze, trzeba być razem z nimi. Trzeba ich kochać i widzieć, że Bóg jest obecny w tych ludziach. I zawsze, kiedy spotykam się z drugim człowiekiem, staram się widzieć obecność Boga, czyli idę na spotkanie samego Boga.
Czyli każda decyzja wyraźnie nosi ślady Bożej interwencji, opatrzności tam na misjach.
Oczywiście, i to jest bardzo wyraźne, z mojego doświadczenia misyjnego mogę dużo poświadczyć, że na każdym kroku widzę, czuję tą obecność Boga, opatrzność Boga. Bóg ciągle prowadzi i pomaga.
Zwłaszcza jeśli ma się przyjaciół w Polsce na przykład, w Płocku.
Tak.
Krąg tych przyjaciół się troszeczkę zaokrągla. Dochodzą również słuchacze Katolickiego Radia Płock, dodajmy, którzy na każde wezwanie ojca teraz pewnie odpowiedzą. Jeżeli są jakieś potrzeby szczególne, to poprzez tutaj pana Aleksandra Niwelińskiego I poprzez nas, nasze możliwości medialne możemy pomóc.
Dziękuję.
A w jaki sposób możemy pomóc? Co jest najbardziej potrzebne tam?
Przede wszystkim ważna jest modlitwa i proszę, by nasi słuchacze modlili się za misjonarzy, za misjonarki. Potrzebujemy waszej modlitwy. No i któregoś dnia może będziemy potrzebować więcej jakiejś pomocy materialnej, ale tak.
No jeśli będzie potrzebny taki szwadron żołnierzy wsparcia personalnego, tutaj zabierzemy się z panem Aleksandrem Niwelińskim, <laughs> prawda?
Także potrzebni są też misjonarze świeccy, bardzo chętnie i mile, mile widziani też w Brazylii.
A czy radio katolickie dociera? Nie płockie radio katolickie, ale na przykład, nie wiem, São Paulo, czy gdzieś takich dziwnych.
No oczywiście. Mamy też bardzo rozbudowaną telewizję katolicką. Także Olkowi mówiłem, że tutaj są siostry Miłosierdzia Bożego. Mamy też w naszej telewizji program Miłosierdzia Bożego, jest rozpowszechniony kult do Miłosierdzia Bożego. Ja też rozpowszechniłem we wszystkich wspólnotach, gdzie pracuję. I zauważyłem, że te wspólnoty stały się bardziej dynamiczne, bardziej takie zjednoczone między sobą.
No to trafił ojciec do źródła. Jesteśmy u boku siostry Faustyny Kowalskiej, prawie że.
Tak. Także cieszę się, że jestem też w tym miejscu i chcę powiedzieć, że w Brazylii też media katolickie, tak telewizja, tak radio katolickie bardzo pięknie pracują w ewangelizacji właśnie narodu brazylijskiego.
Namiastką tej egzotyki są jakieś fragmenty w ogrodzie zoologicznym, pewnie przewiezione czy przemycone, panie Aleksandrze, do Polski.
Przywiezione w 80. latach, zresztą moją taką pamiątką od Janka z Brazylii są różne przedmioty wytworzone przez Indian. Jest tam prawdziwy łuk indiański i strzały zrobione z drzewa żelaznego. Są tam figurki, które zostały wyrzeźbione przez Indian i to jest dar ojca Jana Zasowskiego, a ja postanowiłem wyeksponować te interesujące przedmioty wiążące się w końcu z naturalnym środowiskiem, tam gdzie żyją ci ludzie, i chcieliśmy je pokazać. Także mamy znacznie wzbogaconą ekspozycję dzięki temu darowi.
Rozumiem, że w ten sposób tu pan Aleksander Nieweliński otworzy jakieś muzeum, czy no, może jakieś takie miejsce szczególne, misyjne właśnie w ogrodzie zoologicznym, żeby można było zobrazować Ten fragment taki egzotyki. Panie Aleksandrze, będzie taki.
No jest, właśnie jest takie miejsce, właśnie to miejsce to jest takie miejsce, gdzie możemy podziękować naszemu darczyńcy za te przedmioty i to jest to miejsce, które wzbogaca niejako też naszą wiedzę, prawda, o tym, że polscy misjonarze również pełnią ogromną, ogromną rolę w świecie.
Proszę ojca, na koniec obiecał ojciec, że zaśpiewa po brazylijsku naszym słuchaczom.
Więc zaśpiewam, łącząc się też z ludźmi z Brazylii, w tej takiej komunii, w braterstwie. Właśnie w tym czasie w Brazylii mówi się o braterstwie. W tej chwili, w czasie Wielkiego Postu mamy tak zwaną Campanha da Fraternidade. I to braterstwo, solidarność z drugimi, z ubogimi i w różnych sytuacjach trudnych, w których znajduje się człowiek na kontynencie latynoamerykańskim, szczególnie w Brazylii, w tym roku Campanha da Fraternidade stara się, aby Amazonia była Amazonią, ponieważ Amazonia to jest wielki obszar, byśmy to powiedzieli, płuca całego świata i często jest niszczona. Ja to na własne oczy widziałem, jak jest niszczona, lasy są palone, wycinane. I w tym roku Kościół chce w sposób taki konkretny przybliżyć świadomość wszystkim ludziom, abyśmy starali się, by Amazonia była zachowana. Dlatego łącząc się w solidarności też z ludźmi z Brazylii, z całym Kościołem z Brazylii, chcę zaśpiewać taką pieśń. Maria Nossa Mãe. Maria nasza Matka. Matka objawiona w Aparecida. Maria, Maria nossa Mãe, Maria, ensina-nos a amar como você amou. Ensina-nos a humildade, teu jeito de nos falar, nos leve a fazer tudo aquilo que Jesus mandar. Maria, Maria nossa Mãe, Maria, ensina-nos a amar como você amou. Ensina-nos a rezar, querendo simplicidade, nos faça como as crianças viver na simplicidade.
Maria, Maria nossa mãe, Maria, ensina-nos a amar como você amou. Maria cheia de graça, de graça, fé e amor, ensina-nos a escutar as palavras de nosso Senhor. Maria, Maria nossa mãe, Maria, ensina-nos a amar como você amou. Może powiem, co mówi ta pieśń. To jest prośba do Matki Bożej, aby nauczyła nas miłować tak, jak ona potrafiła miłować. Żeby nauczyła nas być pokornymi, tak jak ona, tak jak Jezus był pokorny. Aby nauczyła nas modlić się tak, jak ona modliła się. Aby nauczyła nas wierzyć tak, jak ona wierzyła i ufała do końca.
Pozwolę, ojciec, że w tym oryginalnym języku będziemy się modlić. Po brazylijsku będziemy tę pieśń prezentować na antenie Katolickiego Radia Płock, żeby wesprzeć troszkę i działalność misyjną polskich werbistów tam na kontynencie amerykańskim. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Ojciec Jan Zasowski, werbista, misjonarz z Brazylii, był naszym gościem w towarzystwie pana Aleksandra Niwelińskiego, dyrektora Płockiego Ogrodu Zoologicznego. Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.